Zaskoczeniem jest pojawienie się na listach PiS byłej radnej SLD Ewy Majchrzak. O zaskoczeniu nie może z kolei być mowy w przypadku radnych Łodzi 2020. Łukasz Magin, Sebastian Tylman, Marta Grzeszczyk i Iwona Boberska pojawili się na liście PiSu. Lokomotywą wyborczą ma być kandydatka na prezydenta Łodzi Joanna Kopcińska.
Te listy otwierają, jak słyszeliście Państwo, ludzie z ogromną wiedzą i doświadczeniem, jak byli wiceprezydenci, pan Marek Michalik i pan Włodzimierz Tomaszewski, ale również młodość, energia, pasja.
Rzecznikiem kampanii zarówno PiS, jak i Joanny Kopcińskiej będzie Sylwia Ługowska. Na liście znaleźli się były radny SLD, Rafał Markwant, przedstawiciele środowisk kibicowskich, politycy Solidarnej Polski, a także ŁPO.
Tak wiele miejsc na listach Prawa i Sprawiedliwości oddaliśmy różnym środowiskom bardzo wysokich miejsc.
Politycy PiSu nie ukrywają tego, że chcą odebrać władzę Platformie zarówno w Łodzi, jak i w regionie.
Że nie ma pytań. Także dziękuję bardzo pani redaktor Gnacikowskiej.